Słowem, święta, jedne z najbardziej rodzinnych, święta Bożego Narodzenia. To przed nami, a za nami tłok na parkingach przed centrami handlowymi, a za nami też kolejki do kas, gonitwa za karpiem, gonitwa za choinką, gonitwa wreszcie za prezentami, upominkami dla najbliższych. No właśnie, zobaczmy, jak to wyglądało.
Święty Mikołaju, czy te święta nie za bardzo się skomercjalizowały? Czy nie szalejemy na punkcie prezentów i zakupów?
No chyba ludzie trochę szaleją, bo widać, że jest ruch ogromny, przewijają się tam i z powrotem. Zakupy robią duże.
Ja myślę, że to zależy od, od każdego człowieka. Ja na przykład nie szaleję. Dla mnie święta są święta i ja nie wiem, czy, to, czy się tak skomercjalizowały. Ja myślę, że jest fajnie, że jest tak, jak jest, bo jest pięknie, kolorowo i jeżeli ma się pieniądze i chce się kupić wiele rzeczy, to można to zrobić. Ja się wychowywałam w czasach, kiedy tego nie było, także mnie jest cudnie tak, jak jest.
To są święta skomercjalizowane. To, to jest pogoń za zakupami i pogoń za, za no nie wiem czym. Takim brakuje trochę tego, czym święta naprawdę są, nie? Najlepszy prezent byłby taki zrobiony własnymi rękami, prawda? A nie kupiony za kartę kredytową.
Czy w tym szale zakupów nie ginie gdzieś idea świąt?
Nie, to jest właśnie cały klimat świąteczny, który tutaj widzimy. I myślę, że ludzie nie są niezadowoleni z tego powodu. Bynajmniej mnie cieszy to, że jest dużo ludzi, że jest taki właśnie klimat, odpowiednia muzyka, gdzieniegdzie Mikołaj, prezenty.
Na pewno.
Święta Bożego Narodzenia tuż, tuż. O tym przypominają nam Mikołaje, których na ulicach, w centrach handlowych i sklepach wciąż przybywa. Coraz częściej firmy wynajmują Mikołajów na Wigilię dla pracowników, a restauracje dla swoich gości.
Okres Wigilii organizowanych dla firm zaczął się już z końcem listopada, a będą organizowane jeszcze w styczniu. Mikołajów dla swoich gości wynajmuje między innymi jedna z sieci restauracji w Łodzi.
Chcemy um, wzmocnić charakter świąt w restauracji, podkreślić charakter, atmosferę wigilijną.
Mikołajów wynajmują również centra handlowe. Dla dzieci mają słodycze, można też zrobić sobie zdjęcie z Mikołajem w saniach zaprzężonych w renifery. To im dzieci mówią, co chciałyby dostać pod choinkę.
Monopol, e, książkę Pippi Langstrumpf i taką, e, to się nazywa taki księżycowy piach.
Tak. Tak.
Mikołaj musi mieć odpowiedni wiek, tuszę i najlepiej oryginalną brodę. Być Mikołajem to nie jest taka prosta sprawa. Aby sprawdzić się w tej roli, trzeba mieć przede wszystkim podejście do dzieci.
Uszczęśliwić je, porozmawiać, popytać się, czy jakie tam prezenty, czy list napisały, czy grzeczne były.
Godzina wizyty Mikołaja na Wigilii firmowej to koszt około stu pięćdziesięciu złotych. Wynajęcie Mikołaja na Boże Narodzenie po to, aby wręczył prezenty podczas Wigilii w domu, kosztuje od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych.
Tuż, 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 tuż.
Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Dopiero potem wielu prezentów i super niespodzianek. Tak życzono dziś dzieciom w szpitalu przy Spornej w Łodzi. Około stu czterdziestu maluchów i tych trochę większych. Prawdopodobnie tu, a nie w domu, będzie łamać się opłatkiem z najbliższymi. Choć pewnie dwudziestego czwartego grudnia nie jedna łza się wokół zakręci i w dziecięcym, i tym dorosłym, to dziś miało być tylko wesoło i radośnie. Na początek czapki. Dla każdego. Kto nie miał, nie miał szansy na prezenty. Obfite w dużych paczkach, trochę słodyczy, zabawki, przybory szkolne. Stowarzyszenie Radość Życia po raz czwarty wywoływało o tej porze uśmiechy na twarzach.
Nie zaglądamy tutaj w warunki materialne rodzin, dzieci, które tu przebywają. Traktujemy te dzieci wszystkie jako, jako po prostu dzieci i dla wszystkich mamy prezenty.
Piotrek jest tu jednym z najstarszych i chyba jednym z najszczęśliwszych, bo w niedzielę wychodzi do domu, czyli będzie na Wigilię z rodziną. Wyobrażasz sobie spędzenie świąt w szpitalu?
Nie wyobrażam, szczerze nie wyobrażam.
Nie wyobrażam sobie takiej przykrej sytuacji. Bogu dziękuję, że udawało mi się jej uniknąć zarówno jako dziecku, jak i jako ojcu.
A takie świąteczne pobyty w szpitalu bardzo mocno zapadają w pamięć lekarzy, którzy wielokrotnie na oddziałach spędzili ten czas.
Pamiętam, kiedy przyszłam na świąteczny dyżur wigilijny właśnie, kiedy do późnych godzin nocnych walczyliśmy o życie tego dziecka, bo ono wymagało tutaj pobytu.
Dziś o chorobach i kłopotach nikt tu nie rozmawiał. Szkolono za to psa i podziwiano młodego iluzjonistę. Prezent dostał także szpital. Jedna z firm podarowała mu lodówkę.
Monika Czerska, dzień dobry, witamy we wtorek, piętnastego grudnia. Rozpoczynamy wydarzenia. Święty Mikołaj zajrzał z prezentami do dzieci ze szpitala przy Spornej. Aż dwóch świętych Mikołajów, iluzjonista i policjanci z psami odwiedzili pacjentów szpitala dziecięcego przy ulicy Spornej. Stowarzyszenie Radość Życia po raz szósty zorganizowało gwiazdkę dla najmłodszych pozostających na święta w szpitalu.
Dzień dobry! Ale Mikołaj nie słyszy odpowiedzi.
A grzeczni wszyscy byli? No, to będą prezenty, a nie będzie rózgi.
Szpital imienia Marii Konopnickiej już od kilku lat w grudniu odwiedza Mikołaj ze specjalnym zaprzęgiem. Tym razem oprócz prezentów przywiózł pokazy policyjne, iluzjonistę, elfy i śnieżynkę. Gwiazdka organizowana przez Stowarzyszenie Radość Życia jest skierowana głównie do pacjentów przebywających w szpitalu bardzo długo.
Żeby te dzieci, które to święta, te święta Bożego Narodzenia spędzą w szpitalu, żeby miały je jak najbardziej radosne, żeby te święta były dla nich takie godne zapamiętania i żeby nie różniły się od świąt zdrowych dzieci.
Podczas imprezy prezent otrzymał także szpital. Jeden ze sponsorów ufundował specjalistyczną lodówkę.
To jest, słuchajcie, dla was, dla dzieci, a tak naprawdę dla szpitala. Zygmunt, proszę, panie sekretarzu, przekażcie symbolicznie.
Gwiazdkę w szpitalu przy Spornej razem ze Stowarzyszeniem Radość Życia zorganizowała Komenda Miejska Policji w Łodzi.
Dzień dobry, Magdalena Kamińska, zapraszam na łódzkie wiadomości dnia. Rusza budowa domu samotnej matki. Najwybitniejsi aktorzy i ludzie filmu pamiętają o Leonie Niemczyku. Dzieci ze szpitala przy Spornej odwiedził dziś Mikołaj. Mali pacjenci szpitala pediatrycznego przy ulicy Spornej w Łodzi już dziś rozpoczęli świętowanie Bożego Narodzenia. Odwiedził ich święty Mikołaj z dużym workiem prezentów.
Ho, ho, ho! Dzień dobry! Ale Mikołaj nie słyszy odpowiedzi. A grzeczni wszyscy byli? No, to będą prezenty, a nie będzie rózgi.
Były jednak nie tylko prezenty, ale także dużo atrakcji. Iluzjonista pokazywał małym pacjentom szpitala przy ulicy Spornej magiczne sztuczki. Plastyczka rysowała ich portrety. Dzieci uczestniczyły w zabawnych zajęciach szkoły Mikołajów. Rozśmieszały je dwa niesforne skrzaty.
Super jest, nie? No. Jest ekstra. Interesujące nawet. Śmiesznie było.
Najmłodsi podziwiali także umiejętności tresowanych psów policyjnych.
Jeżeli tylko dzieciom możemy sprawić chociaż chwilę trochę radości, a przy okazji przemycić tematy na temat bezpieczeństwa, tam zawsze i wszędzie się pokazujemy.
Gwiazdkę dla dzieci leczonych w szpitalu imienia Konopnickiej już po raz szósty zorganizowała łódzka Fundacja Radość Życia.
Chodzi tutaj o dzieci, o te dzieci, które są chore w tym momencie i nie mogą tych świąt spędzić rodzinnie, tylko spędzają je w szpitalu. Chodzi o to, aby te święta były dla nich tak zapamiętane, żeby dały im więcej radości niż normalnie święta, święta zdrowych dzieci.
Prezent otrzymał także szpital, lodówkę, która stanie na jednym z oddziałów.
Święty Mikołaj odwiedził dzieci ze szpitala przy Spornej. Dla części najmłodszych pacjentów, którzy święta spędzą w szpitalnym łóżku, przygotowano paczki z prezentami. Dzieci obejrzały także specjalnie ułożony program artystyczny. Biegańskiego. Rzemieślnicy kształcą nowe kadry za unijne pieniądze. Dzieci, dzieci ze szpitala przy Spornej odwiedził dziś Święty Mikołaj. Tresura psów policyjnych, występy klaunów i mimów, wreszcie ogromne paczki z prezentami. Takie atrakcje czekały na chore dzieci ze szpitala przy ulicy Spornej. Zorganizowano dla nich specjalną imprezę gwiazdkową.
Ideą organizatorów, czyli Stowarzyszenia Radość Życia, jest stworzenie chorym dzieciom szansy na przeżywanie prawdziwej gwiazdki, nawet w warunkach szpitalnych. Wielu spośród małych pacjentów nie może iść na święta do domu.
Warto, bo to jest ten uśmiech, na który każdy z nas czeka na gwiazdkę, prawda? dwudziesty czwarty, prezenty, Mikołaj. W tym miejscu ta Wigilia ma trochę inny charakter i te chwile wyglądają ciut inaczej niż w naszych rodzinnych domach.
Widać po minach dzieci, które no, zapominają o swojej chorobie, pobycie w szpitalu i cieszą się z każdej chwili, która jest im jakby dana, tej chwili radości.
Dzieci oglądały pokaz tresury policyjnych psów. Artyści zadbali o to, by na buziach małych pacjentów gościł uśmiech.
Ósmy raz jesteśmy w szpitalu, bardzo cenimy sobie te wizyty. Wiemy, jak dzieci, te, które dotknęła choroba, potrzebują ciepła, zainteresowania.
To, to jest ważna sprawa bardzo dla, dla nas wszystkich. No to rzeczywiście dzieci, którym, którym bardzo potrzeba takiego chociażby ciepła słowa.
Dzieci ze szpitala przy Spornej odwiedziła także Hanna Zdanowska, nowa prezydent Łodzi, przekazując maluchom specjalny prezent.
Z kolei o małych pacjentów ze szpitala imienia Marii Konopnickiej w Łodzi zadbało Stowarzyszenie Radość Życia wspólnie z Komendą Miejską Policji.
Główną atrakcją była oczywiście wizyta świętego Mikołaja i prezenty.
Chciałbym wszystkie pojazdy, co się steruje.
Nowy komputer chciałbym dostać na te, te święta.
Rodzice mieli inne świąteczne marzenia.
Przede wszystkim zdrowie dla dzieci. Wtedy będą święta radosne.
Żebyśmy byli zdrowi, przede wszystkim Wojtuś. No i może, żeby Wojtuś miał rodzeństwo.
Był również pokaz tresury psów policyjnych, pokazy artystyczne oraz występy klaunów. Wspólnie z dziećmi śpiewał kolędy solista Opery Narodowej w Warszawie oraz dyrektor artystyczny Teatru Muzycznego w Łodzi Zbigniew Macias.
Zawołali z wielkiej radości.
Każdy chętnie przyłoży odrobinę swojej pracy do tego, aby te święta im jak najbardziej uprzyjemnić.
Patronat nad gwiazdką w szpitalu objęła Hanna Zdanowska, prezydent Łodzi.
Życzę, żeby w waszych serduszkach zapłonęły olbrzymie, wielkie słońca, żeby radość i szczęście w nich zapanowała.
Szpital dostał również prezent niespodziankę, zmywarkę od firmy Indesit, która od dzisiaj będzie służyła wszystkim pacjentom szpitala.
Konop, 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 konop.
Konop, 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 konop.
Święty Mikołaj, czyli czego oczekują zamawiający go?
Przez lato muszę pielęgnować tą brodę, żeby miała taki wygląd jak w tej chwili.
Jakie zajęcie, proszę Państwa, jest teraz najbardziej na czasie? Chyba praca świętego Mikołaja. Spotkania świąteczne w szkołach, firmach, centrach handlowych bez Mikołaja odbyć się przecież nie mogą. Piastujący tę zaszczytną funkcję panowie mają krótkotrwałą, ale za to przyjemną i intratną pracę. Nie każdy jednak może ją wykonywać. Dlaczego? O tym Magdalena Wiercioch-Malik.
Kandydat na Mikołaja, który szuka zatrudnienia na przykład w firmie specjalizującej się w organizowaniu świątecznych imprez, musi spełniać szereg bardzo konkretnych oczekiwań.
Przede wszystkim powinien mieć odpowiedni wiek. Nie przyjmujemy osób młodych, e, odpowiednią tuszę. E, najbardziej preferowani są e, panowie z, z własnym zarostem, własną brodą, najlepiej siwą.
Bo prawdziwy zarost jest bardziej wiarygodny, dlatego ten święty Mikołaj, kiedyś ogolony na gładko, teraz z brodą się nie rozstaje.
Teraz to można powiedzieć zapuszczam i przez lato muszę pielęgnować tą brodę, żeby miała taki wygląd jak w tej chwili.
Kolejna pożądana cecha to tężyzna fizyczna, bo dzieci trzeba podnosić.
W niektóre dni możemy to przeliczyć na tony. Kręgosłup musi to wytrzymać. Każde dziecko by chciało być albo na kolanach, tym bardziej, że tutaj robimy dużo zdjęć z dziećmi, więc jest tego sporo, jeśli chodzi o podnoszenie ciężarów. Ale satysfakcja wynagradza to wszystko.
No właśnie, satysfakcja. Każdy Mikołaj najchętniej o niej właśnie mówi. O finansach, choć to ważny element tej pracy, już niekoniecznie. A zleceń w grudniu jest bardzo dużo, bo świętych potrzebują i rodziny z małymi dziećmi, i duże firmy, które chcą obdarowywać swoich pracowników.
Ja nie, nie określam jakoś formy zarobku, ludzie dają ile chcą. Jeden da dwadzieścia złotych, a drugi da pięćdziesiąt. Zdarza się, że dostaje wielką czekoladę.
Bez względu na hojność tych, którzy Mikołaja wynajmują, grający jego rolę może zarobić od kilkuset złotych do nawet kilku tysięcy.
Ewa Tyszko, witam. Jest sobota, dwudziestego drugiego grudnia. Zapraszam na wydarzenia. Finał świątecznego jarmarku na ulicy Piotrkowskiej. Zakończył się dziesiąty semestr Uniwersytetu Dziecięcego. Przedświąteczna giełda narciarska w Pałacu Sportu.
Dobiega końca świąteczny jarmark na ulicy Piotrkowskiej. Przez ostatni tydzień łodzianie mogli zakupić smakołyki na wigilijny stół oraz upominki dla bliskich. Dziś w towarzystwie świętego Mikołaja wybiorą najładniejsze stoisko.
Nic nie kosztuje, do niczego nie zobowiązuje. A kto miód próbuje, ten nigdy nie choruje.
Piotrkowska miała przed świętami przyciągnąć mieszkańców i stać się miejscem wspólnej zabawy. Dziś mróz nieco odstraszył łodzian, ale handlowcy mają na to sposób.
Najlepszy miód lipowy. Na przeziębienia, grypki, chrypki na, ten, na, na czasie jest teraz miód, miód lipowy.
Trwa kupowanie ostatnich smakołyków na świąteczny stół.
Kiełbaskę wieprzowo-wołową, schabik, szyneczkę, to właśnie tak najładniej wygląda, albo dwa razy podwędzana.
To jest naturalna wędlinka?
Tak, domowej roboty, proszę panią, z Biłgoraja, my jesteśmy z Lubelszczyzny.
Oscypki, serki, serki owczokrowie, kwaśnica na jagnięcinie.
Na Piotrkowskiej nie mogło zabraknąć wizyty świętego Mikołaja, który zapewnił nas, że dla wszystkich przygotował prezenty.
No, w tym roku więcej rózg by się należało, ale Mikołaj rózg nie lubi wręczać. Przede wszystkim lubi prezenty wręczać.
No to wesołych świąt!
Nawzajem zdrowych, wesołych świąt życzy Mikołaj i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Na Pietrynie trwa kolędowanie. Wieczorem kolejne atrakcje. Parada Białobrodzi w mieście Łodzi, a także rozstrzygnięcie konkursu na najładniejszy stragan i witrynę ulicy Piotrkowskiej.
W zespole
Prezydentem.
I żniwa świętych Mikołajów.
Można poczuć atmosferę świąt. Dzieci też są całkiem słodkie, oczywiście nie wszystkie.
Muszę pielęgnować tą brodę, żeby miała taki wygląd jak w tej chwili.
Powinien być nie za młody, nie za szczupły i niezbyt dokładnie ogolony. Ot taki nietypowy kandydat do pracy. Ale i praca nietypowa. Niby tylko sezonowa, ale za to w okresie żniw całkiem zyskowna. Dlatego konkurencja jest spora i sporo się trzeba napracować, by na tym rynku zaistnieć. Adam Feder.
Mikołaj nie stanie na głowie, aby wybić się z tłumu Mikołajów. Taka figura z powodu tuszy i obowiązujących w przyrodzie praw fizyki nie wchodzi w grę. Ale Mikołaj i podzwoni, i podskoczy.
Siwa broda i prawdziwie magiczne instrumenty. To właśnie my.
Mikołaj zrobi wiele. On będzie grać na plemiennym instrumencie z Afryki o nazwie kalimba, bo szczególnie ten, który stosuje rozmaite chwyty marketingowe, jest w stanie zarobić w święta kilka tysięcy złotych.
Pięknie.
Jak dobrze gra, śpiewa i tańczy, to bierze nawet dwieście złotych za pół godziny. Ten pracuje co łaska.
Ja nie, nie określam jakoś formy zarobku, ludzie dają ile chcą. Jeden da dwadzieścia złotych, a drugi da pięćdziesiąt. Zdarza się, że dostaje wielką czekoladę.
Nie można wykluczyć, że to efekt rażąco sztucznej brody.
I kilku innych czynników, które składają się na to, że ten Mikołaj czasem pracuje za czekoladę.
Przede wszystkim powinien mieć odpowiedni wiek. Nie przyjmujemy osób młodych, e, odpowiednią tuszę.
I broda jest w cenie, warto, mówi Mikołaj, który jeszcze niedawno golił się na gładko.
Teraz to można powiedzieć zapuszczam i przez lato muszę pielęgnować tą brodę, żeby miała taki wygląd jak w tej chwili.
W bardziej komfortowej sytuacji znajdują się elf czy też inna śnieżynka, ale jednak Mikołaj to Mikołaj.
Co ci się tutaj najbardziej podoba?
Guziki.
A ta pani, która tam startuje ten pociąg, wiesz, kto to jest?
Nie.
Nie wiesz, kto to jest?
Nie.
I zdezorientowane dziecko nie zawsze darzy śnieżynkę należnym jej szacunkiem.
Dzieci też są całkiem słodkie, oczywiście nie wszystkie, ale jest okej. Nie, nie lubimy tych mniej słodkich.
Ale przecież także Mikołaj nie ma lekko.
W niektóre dni możemy to przeliczyć na tony. Kręgosłup musi to wytrzymać. Każde dziecko by chciało być albo na kolanach, tym bardziej, że tutaj robimy dużo zdjęć z dziećmi, więc jest tego sporo, jeśli chodzi o podnoszenie ciężarów.
Kalimba.
Ale najwyraźniej warto grać na dziwnych instrumentach i nie tylko dla pieniędzy. Piekarz czy elektryk zakładają dziwne czerwone stroje. To jest respekt, to prestiż. Adam Feder, Wiadomości.